To już trzeci odcinek z Neapolu, a w nim udamy się na uliczny rynek, odwiedzimy miejsce kultu Maradony i muszę przyznać, że to całkowity przypadek.
O!
Oraz wejdziemy na drzemiący wulkan Wezuwiusz.
Zobaczcie, jak tu się parkuje. Na styk normalnie. Na dotyk.
Już jest walnięty.
Witamy kolejnego poranka. Trzeba trochę tak kombinować, jak się chodzi. Dzisiaj wezuwiusz. A teraz postanowiliśmy kupić jednak kartę sobie na metro na 3 dni, bo tu się tyle chodzi, że wczoraj po prostu w dupkę nam weszły nogi. Można jej używać przez 72 godziny, tak naprawdę przez 3 dni w obrębie Neapolu i autobusy i metro będzie kosztować 10 euro na jedną osobę.
No.
A wczoraj nie widzieliśmy tych
A, no.
pomarańczek.
Albo mandarynki.
To może to jest dobry moment, żeby powiedzieć, że w Neapolu jest tylko 2 linie metra i w ogóle one tak śmiesznie jeżdżą, takie zawijasy robią. Zupełnie inaczej wygląda niż w Warszawie.
Przechodziliśmy i przykuł uwagę moją ten sklep. To jest najbardziej włoski sklep, jaki można sobie wyobrazić. A jak tutaj pachnie. Kornelia mówi, że śmierdzi, ale dla mnie pachnie. No pachnie serem. Dobrym serem. Nie śmierdzącym takim, tylko takim dobrym. Chodź, pokażemy, może nas nie wyrzucą. La Molisana. Są u nas w Biedronce bodajże te makarony. Ogólnie są w sklepach.
Sery.
Teraz ryby. Teraz to mi przeszkadza. Nie lubię smrodu ryb. Mimo że są świeże.
Normalnie na ulicy sprzedają takie ryby, owoce morza. Bez żadnych lodówek, bez niczego. Na ulicy.
No ale są w lodzie.
No są w lodzie, ale...
Jeżeli chcecie wybrać się na taki prawdziwy włoski ryneczek, to polecamy ulicę Via Pignasecca. Wszyscy są mili, uśmiechnięci, zachęcają, żeby kupować wyciskane soki. No i my polecamy, bo warto.
Hello, good morning.
Hello. No.
Zobacz, jakie ogromne cytryny. Takich u nas nie ma. Ogromne. Olbrzymie. O, ta trochę zepsuta. O, a tutaj mamy ciekawy owoc, który tutaj bardzo często występuje i sobie go zaraz spróbujemy.
Where are you from, madam?
Polonia.
Ah, Polonia, belli.
Nespole, inaczej nieśplik japoński, to sezonowe owoce, które można kupić tutaj wiosną. Są jedzone na świeżo, dodawane do ciast, a także przerabiane na dżemy czy sosy. Mają interesujący smak, ale o tym opowiemy w kolejnym odcinku.
Tu parli italiano?
Wow.
English, English.
Angielski.
Ciao, good morning.
<laughs>
Questo è juice, orange, lemon.
O, juice?
Juice, yes, juice.
Mhm.
Two orange.
<laughs>
Zostało ci. Zostało ci.
<laughs> Arancia e limone.
Una.
Uno, due, uno.
Uno.
Ok.
Okay.
Only orange, mix.
Mix, mix, mix.
Mix, ok.
Tu pani nam panem zaproponowali soczek ze świeżych cytryn i pomarańczy. Także o,
Olbrzymie.
Molta vitamina questa.
molto witamina.
Questa è naturale.
Natural. Mhm.
È bellissima, vedi?
Ciekawe, czy będzie dobre. O, muszka się utopiła już. <laughs> Mam soczek, cytryna, pomarańcza, kosztuje 3 euro, ale myślę, że warto. O, kwaśne, ale dobre.
To ciach.
Ciach.
To jest inna kwaśność. No szkoda, że u nas takich nie ma. Tutaj też mamy taki przysmak niespotykany u nas. Czyli malutkie cukinie wraz z kwiatem. O, są takie małe. Italiano?
Sì. Basta. 2 euro.
W Neapolu karczochy są prawdziwym kulinarnym skarbem. Popularne są zwłaszcza smażone oraz duszone w oliwie. Karczochy są także częstym dodatkiem do pizzy i makaronów.
Chodzimy po schodkach. Pranie. Wszędzie pranie wisi. To nigdy nie widziałam w mieście, żeby tyle prania było powieszone na zewnątrz.
Ale kwestia tego teraz, gdzie idziemy, gdzie się udajemy. Idziemy w bardzo ciekawe miejsce, gdzie niebieski kolor będzie pewnie dominujący. Zaraz wszystko się wyjaśni. Zdecydowanie nie lubią tutaj Juventusu. No z tego, co nam wiadomo, to nie oznacza, to znaczy coś brzydkiego.
Zrobić ci zdjęcie?
Nie.
Miłość Neapolitańczyków do Napoli jest równie głęboka jak ich uwielbienie dla Diego Maradony. W całym mieście widoczna jest ogromna duma z drużyny. To wszystko tworzy niepowtarzalną atmosferę, w której piłka nożna jest nieodłącznym elementem życia codziennego, a klub Napoli to coś, co mieszkańcy noszą w sercach przez całe życie. Bardzo mi się podoba ta ulica, jakaś taka jest wyjątkowo ładna. Zbliżamy się do kultowego
Coś nam się właśnie wydaje, że się zbliżamy. No i jest. Proszę bardzo.
kult Maradony.
Diego Maradona, numer 10 w drużynie piłkarskiej Neapolu. Grał od 84 do 91 roku i wyniósł ich drużynę piłkarską na wyżyny i od tamtej pory jest tutaj bóstwem. Wszędzie jego murale, wszędzie magnesy na lodówkę, skarpety, koszulki, wszystko, kapliczki nawet widzieliśmy.
Najbardziej znanym symbolem jego kultu jest mural w Quartieri Spagnoli, gdzie Maradona spogląda na miasto.
Oglądałaś grę o Tron? Oglądałaś.
Tak.
On wygląda jak Jon Snow.
Te dzieła sztuki ulicznej nie tylko honorują piłkarską legendę, ale także podkreślają, jak głęboko zakorzeniony jest Maradona w sercach mieszkańców miasta. Można tu również znaleźć murale, które łączą jego wizerunek z motywami religijnymi, przedstawiając go jako anioła stróża Neapolu.
Widziałaś, nawet są chipsy i energetyki z Maradoną.
Robert, idealną masz kurtkę.
Zgadza się. I muszę przyznać, że to całkowity przypadek.
Bo jaki jest symbol? Przydomek? Azzurri, czyli błękitni.
Azzurri.
W 1991 roku władze klubu Napoli postanowiły uczcić najlepszego gracza w historii klubu Maradonę. Od tego czasu żaden zawodnik klubu z Neapolu nie może grać w koszulce z numerem 10. Zastrzeżony numer. Jeszcze nikt już, znaczy już w ogóle nie gra nikt z tym numerem. Tylko dla Maradony. Dziesiątka. U błękitnych. W Napoli.
A, no to u nich, a nie u wszystkich.
Nie, u nich.
A, no właśnie. To jeszcze nie wszystko, co dzisiaj pokażemy. Teraz idziemy do miejsca, do kawiarni, gdzie podobno znajduje się rzecz, która należała do Diego Maradony.
Idziemy.
Idziemy. Jesteśmy, wchodzimy do środka.
Rzekomo jest to włos, <laughs> si, pan mówi si. Włos Maradony. To jest ten relikt.
Słodzimy?
Tak.
Chyba posłodzimy, bo lepsza jest, nie?
Najpierw woda. Tak. <laughs> The best espresso in Napoli. Molto bueno. Buono, molto buono. <laughs> Tutaj pan nam zrobił bardzo dobre espresso. Dobra.
Leci?
Leci.
Kolejny neapolitański przysmak, czyli pizza fritta.
Pizza fritta.
Pizza fritta. Jest to pizza złożona na pół i usmażona na oleju. Nie wiem, czy na głębokim, ale my mamy wersję z serem, z ricottą i z salami.
Chyba w głębokim oleju. Ricottą i salami. No to działaj.
No to zobaczymy.
3,50 euro kosztowało.
Na razie mam samo ciasto.
<laughs> A pokaż ciasto.
No.
Chrupiąca, tłusta.
Tłusta fest.
O, może zrobimy. Dobra, ja próbuję w ten sposób, bo nie dostaniemy się do tego środka.
Dobre chyba.
Pączkowe trochę. Powiem tak.
Powiedz tak.
Czuć mocno drożdżowe ciasto. Nie tak jak w takiej pizzy z pieca.
Ja dopiero połknęłam ten pierwszy gryz ciasta.
Ciekawe. Warto spróbować.
Dobra, teraz potrzymasz ty kamerę, a ja spróbuję. Nie wiem, co powiedzieć, smakuje mi po prostu. Ja lubię ricottę. Lubię ser ricottę, ale nie powiedziałabym, że tutaj jest salami.
Ja też nie.
Tylko bardziej szynka jakaś.
Bardziej szyneczka jakaś.
Jako przekąska, idąc sobie, zwiedzając, to uważam, że warto spróbować. Wyłączam. Mam bilety na przejazd do...
Dobra, tego nie było. Musimy szybko spadać, tak? Bo zaraz pociąg.
No nie wiem, chyba tak.
Yes, this way.
Ercolano.
Number 3? Number 3? Yes. Grazie. Number 3. Pan powiedział, że szybko trzeba. Jedziemy na Wezuwiusz. Pan powiedział, że trzeba szybko, ale jest tyle ludzi, że nie wiem, czy uda nam się szybko.
Jesteśmy właśnie na stacji kolejowej w Neapolu i jedziemy do miejscowości Ercolano.
Na stacji kolejowej w Neapolu. Stamtąd zabiera nas bus, który wykupiliśmy wcześniej, Wezuwiusz Express, który dowiezie nas pod wejście do Parku Narodowego, do wulkanu Wezuwiusz.
Patrzcie, ile kiepów leży tutaj na torach. Włosi dużo palą.
I palą wszędzie.
Co powiesz o włoskiej kolei?
Że jest niezdyscyplinowana, bo mówili, że następny pociąg tutaj, a okazało się, że na innym peronie on był i teraz musimy czekać jeszcze na kolejny.
I dotarliśmy do Ercolano. Podróż z Neapolu zajęła około 25 minut.
Stacja kolejki i zaraz jak wychodzicie, to po lewej stronie tutaj można sobie kupić bądź zamówić wcześniej przez internet bilet na busa, który zawiezie was do tak naprawdę Parku Narodowego, gdzie jest wejście na wulkan Wezuwiusz. Także to jest po to, żeby kupić sobie bilet na transfer. Przyjechał bus wreszcie.
Spóźniony, ale jest.
Spóźniony.
Autobusy kursują codziennie co około 40 minut. Kierowca zawozi nas na parking, gdzie znajduje się wejście na teren Parku Narodowego Wezuwiusz.
Dotarliśmy, bileciki.
Dotarliśmy na miejsce, busik tam stoi. Czy będzie czekał na nas ile? Godzinę 20?
No mniej więcej.
Mamy około godziny 20, żeby wejść na górę, sobie pozwiedzać i wrócić.
Dobra, chodź.
Wejście na jego teren wymaga zakupienia biletu wstępu. My to zrobiliśmy wcześniej online.
Okej.
Póki co mamy szczęście, bo naprawdę zrobiła się ładna, słoneczna pogoda, nie ma chmur. No ale trzeba mieć na uwadze, że jest tutaj dużo zimniej niż tam na dole.
Zimno jest.
I to już tutaj czuć. Wiaterek
Takie arktyczne powietrze czuć trochę.
taki przeszywający trochę. Tragedii nie ma, ale jest chłodno.
Wchodzimy ścieżką wulkaniczną. I kurde, ja jestem już zmęczona trochę.
Trzeba uważać, bo...
Ale patrzcie,
Ale wiesz co, akurat jesteśmy pod słońcem.
tam jest Neapol. A ścieżka o tak wygląda.
Na zboczach wulkanu widać zastygłą lawę, pozostałość po ostatniej erupcji, która miała miejsce w 1944 roku.
Generalnie jest dość ciężko, bo idzie się dość stromym podejściem i idzie się po takim wulkanicznym żwirze, ale wszystko rekompensują te widoki na zatokę, na cały Neapol. No robi to wrażenie. Dotarliśmy. Chciałam powiedzieć, że większy wybuch wulkanu Wezuwiusz był w 79 roku i zniszczył 3 miasta aż. Na dodatek to jest cały czas drzemiący wulkan, uśpiony, jest wygaszony, więc w każdej chwili może pierdyknąć. Jeszcze z większą, potężniejszą siłą.
I zaraz pokażemy wydobywający się ze szczelin dym, bo widać.
W tym miejscu warto wspomnieć, że Wezuwiusz wznosi się na 1282 metry, natomiast krater jest o średnicy 650 metrów.
Ale wieje.
Jakąś kurtkę trzeba ze sobą.
Tak, bo pomimo, że na dole będzie ciepło, to pamiętajcie, że to jest jednak 1200 metrów nad poziomem morza. I jest zimno, i wieje wiatr.
Zwiała mi czapkę. Nie mam. Została porwana przez Wezuwiusza. Nie mam. Na szczęście mam drugą czapeczkę. Tamta poszła.
Sorry, can you do a quick photo for us?
Tak, możemy. Dzięki wielkie. No fajnie, dzięki.
Dobra, dzięki.
Różnica wysokości pomiędzy początkiem i końcem trasy to około 250 metrów, a dystans ten pokonuje się przeważnie w 20 minut.
Tak, ledwo trzymam ten aparat. Zimno mi jest już w ogóle. O, słońce wyszło. Widać trochę, że się dymi.
Życie w pobliskich, licznie zaludnionych miastach toczy się swoim rytmem, ale każdy z tyłu głowy ma, że groźny olbrzym może w każdej chwili się przebudzić.
Na końcu szlaku znajduje się kawiarenka, ale można też sobie kupić pocztówki. Jest piękny widok.
Tak, można, widzę, wino sobie kupić na szklaneczki. 2,50 euro. To chyba nie jest jakaś taka wygórowana cena. Limoncello, meloncello, różne drineczki. No, jesteśmy po wycieczce do Wezuwiusza. Już wracamy do Neapolu. Trochę nas tam przegwiździło. Zimno było. No i co? Wracamy. Dzisiaj na obiad, kolację wjedzie pasta.
Nie zbliżaj się już.
Pasta. Czyli makaron.
Mega wąsko jest między budynkiem i budynkiem. I tu normalnie samochody jeżdżą. Jesteśmy w restauracji Antica Trattoria Denillo i będziemy zajadać tym razem makarony. Siedzenie na zewnątrz, jest taki stoliczek przy budynku i normalnie to jest ulica. Nie ma ogródka, że jest ogrodzona część restauracyjna, tylko siedzisz sobie na ulicy tak naprawdę. Dostaliśmy chlebek w koszyczku, trochę jest czerstwy i wodę strasznie dużą, ale za 2,5 euro. Gazowana.
Tutaj makaron rigatoni z sosem ragu, czyli z takim tradycyjnym tutaj, podobny do sosu bolońskiego, tylko że mięso nie jest mielone, a krojone na kawałki. A i jeszcze z serem ricotta. Próbujemy.
Ultra pomidorowe. Słodkie, kwaśne, mięso mięciutkie. Ja myślałem, że makaron będzie twardszy, wiesz? A wcale nie jest aż taki twardy, jak słyszałem, że robią.
Ziti alla Genovese. No, mięsko, cebulka, makaron. Fajne. Takie chciałam zjeść właśnie. Cebula jest taka jak na cebularzu. Bardziej jest słodko-kwaśne. W ogóle jakby tam jakaś kapustka też była, ale to niemożliwe raczej. Mięso się rozpływa, wołowe powinno być.
Ogólnie pan z tej restauracji przyszedł, porozmawiał z nami, jeszcze zaoferował mi parmezan do posypania. Tutaj się nie szczypią i jest go zawsze bardzo dużo. Sypiesz ile chcesz. A co nie wykorzystasz, to leci z powrotem na kuchnię. Proste.
Pożarliśmy już wszystko, zjedzone do cna, że tak powiem. Zostały wyczyszczone talerze i pan jeszcze nam wytłumaczył, że chlebek jest po to właśnie, żeby wyczyścić ten talerz z tego sosu, z tych wszystkich smaków. I to się nazywa scarpetto. Jak u nas skarpetka. No tak się tutaj robi, żeby wszystkie smaki zniknęły z tego talerza jednak.
Czyli skarpetą czyścimy sobie talerz.
Czyścimy talerz, tak. Grazie. Ciao. Ciao.